Cześć, witam Was bardzo cieplutko. Dzisiaj już nie jestem tak zaspana, jak byłam w ostatnim filmie i w tym miejscu chciałabym Wam bardzo podziękować za tak niesamowite i miłe komentarze, jakie otrzymałam właśnie pod tym filmem z moim niedzielnym makijażem. Nawet sobie nie zdajecie z tego sprawy, jaką dałyście, dostarczyliście mi pozytywną dawkę energii, która starcza mi do dziś, <laughs> a wierzcie mi, z moją energią i z jej poziomami bywa naprawdę różnie. Dzisiaj chciałam Wam przygotować film, czy przygotuję go, mam nadzieję, że mi się uda. Film, który ściągnę od Sami i ona chyba też została zatagowana przez kogoś innego. Sami nie zatagowała, ale postanowiłam, że sama się zataguję i sama ten film przygotuję. I jest to taki tag z początkiem roku. On się nazywa po angielsku Great Expectations, tak, ale wydaje mi się, że najlepszym przetłumaczeniem byłoby po prostu oczekiwania, jakieś wielkie oczekiwania w stosunku do byłego roku, jaki mieliśmy i do tego, który mamy w tym momencie. I ściągnę jeszcze jeden pomysł od Sami, bo nie przetłumaczyłam <laughs> pytań wcześniej, zrobię to na bieżąco i po prostu będę przerywała ten filmik właśnie tymi pytaniami w języku polskim i później będę na nie odpowiadała. Mam nadzieję, że ta forma nie będzie Wam przeszkadzała i że <laughs> miło spędzimy razem czas. Odpowiedź na pierwsze pytanie będzie dość długa, gdyż niestety mam kilka takich złych przyzwyczajeń, z którymi walczę. I pierwszym z nich na pewno będzie zdzieranie lakieru, resztek lakieru do paznokci. Nie mogę się powstrzymać, kiedy kawałeczek mi odpryśnie, nie mogę się powstrzymać, pomimo tego, że wiem, że na przykład za godzinę będę w domu i będę mogła to zrobić zmywaczem do paznokci, ja muszę zacząć drapać. I wiem, że to jest okropne, okropne przyzwyczajenie, czasami <laughs> nawet kawałki lakieru. Ja lubię to uczucie, jak coś tak odchodzi, dlatego też lubię zdzierać tę sreberkę <laughs> z listków od tabletek, ale o tym już wiecie. To jest jedna rzecz, której nie lubię, bo wiem, że to niszczy paznokcie, ale nie mogę się powstrzymać, no nie wiem czemu, nie dam rady, staram się, nie mogę. Może w tym roku to się zmieni, bo nie będę miała czasu paznokcie malować. Kolejnym też niezbyt przyjemnym przyzwyczajeniem jest to, że, ale tutaj zwalam też winę na zmęczenie i na <laughs> stan, w którym jestem, chociaż zawsze lubiłam spać, bardzo często w ciągu dnia zdarza mi się uciąć sobie taką drzemkę i podczas tej drzemki oczywiście bardzo często nie myślę o tym nawet, żeby zmyć makijaż i pewnie cierpi na tym szczególnie moje rzęsy, bo śpię na podusi i pewnie one tam się gdzieś odciskają, może dlatego w sumie są w tak słabej kondycji. Teraz widzicie, sama znalazłam odpowiedź, chociaż nie wydaje mi się, bo takie drzemki lubiłam sobie ucinać <laughs> wcześniej też, ale teraz zdarza się to częściej. Jak to moja mama mówi, pół godzinki dla słoninki, pozwalam sobie na taką drzemkę w ciągu dnia w pełnym makijażu, nie powinnam tego robić. I kolejna rzecz, też bym chciała z tym walczyć, po prostu chciałabym częściej myć swoje pędzle, bo wiem, że może nie robi tego zbyt często. Nie wiem, jak u Was to jest, ale u mnie <laughs> raz na jakiś czas.
Największym sekretem i celem, jakim sobie chciałam postawić w tym roku w kwestii urodowo-makijażowej, to chyba po prostu obiecanie sobie, że pomimo największego zmęczenia będę starała się przynajmniej raz na jakiś czas aplikować krem na noc, bo z tym pewnie będzie ciężko, szczególnie przy opiece nad maleństwem, ale z drugiej strony pomyślałam sobie, że to nie jest najważniejsze oczywiście, ale chciałabym o to dbać i chciałabym też przynajmniej raz na jakiś czas aplikować krem pod oczy. <laughs> Mam nadzieję, że znajdę na to czas i wydaje mi się, że to jest kwestia też dobrego zorganizowania i może też stosując przy tym delikatny masaż, żeby troszeczkę bardziej uelastycznić skórę i poprawić w niej krążenie. I to chyba wszystko. Jeszcze tak szybko przypomniało mi się, dogrywam <laughs> tą część już prawie w ciemnościach, że kolejnym moim sekretem, który planuję wprowadzić w urodowe moje życie, jest po prostu picie większej ilości wody, gdyż u mnie w tym temacie jest naprawdę bardzo cienko i muszę to zmienić i obiecuję sobie, że będę piła więcej wody. W tym pytaniu nie wiem za bardzo, czy chodzi o kosmetyk do pielęgnacji ciała, czy kosmetyk makijażowy. Makijażowy to na pewno będzie użycie bronzera i tuszu, ale już o tym wiecie, już nie będę o tym mówić. Jeżeli chodzi o odkrycie kosmetyczne do pielęgnacji ciała, to muszę wspomnieć o Tummy Rub, czyli kremie przeciwzmarszczkowym albo też walczącym ze zmarszczkami. Co ja mówię przeciwzmarszczkowym? Nie przeciwzmarszczkowym, przeciwrozstępowym. <laughs> I pomaga też walczyć z tymi, które już mam. To już jest moje chyba piąte opakowanie. Szybko się kończy, szczególnie że rozmiary mojego brzucha wzrosły niemiłosiernie. Może jak zaraz Wam pokażę, jak chcecie. Jak ktoś będzie chciał, to przewinie sobie parę sekund. Cudownie pachnie, cudownie działa. Już zamówiłam ostatnie, mam nadzieję, opakowanie i też mam zamiar właśnie to ostatnie używać jeszcze już po rozwiązaniu, bo wiemy, że część zmarszczek po raz kolejny, rozstępów może się pojawić właśnie w tym okresie. I tak wyglądamy razem. <laughs> No jest nas trochę tutaj, no ale chyba nie jest źle. Jakbym stanęła tyłem, to można <laughs> powiedzieć, że nic nie widać. Odpowiedź na to pytanie na pewno po części będzie się pokrywała z odpowiedzią na pytanie numer 2 i w kwestii tej urodowej zależałoby na zachowaniu tej systematyczności aplikowania kosmetyków. Oczywiście, jeżeli mi czas na to pozwoli moje maleństwo. A druga część pytania, czyli jakie mam cele w stosunku do mojego ciała, to bym chyba chciała wrócić do swojej starej figury. I mam zamiar też karmić piersią, także mam nadzieję, że wszystko wróci do normy. Ale zobaczymy. I chciałabym też, to może komuś się wydać dziwne, ale chciałabym też Nie zapomnieć o makijażu chciałabym też cały czas. Dla mnie też takim wzorem jest Kasia Kotosu, która zawsze pięknie wygląda, pomimo tego, że już w sumie Kasi córeczka ma 2 lata <laughs> teraz, ale wcześniej zawsze pięknie wyglądała i miała ochotę na właśnie na robienie makijażu. Nie tylko chodzi o wyjście, tylko po prostu o to, żeby się czuć lepiej ze sobą. Nie chciałabym się zamknąć w sobie, zamknąć się w domu. Mam nadzieję, że Wy też mi w tym pomożecie, że będziecie mnie motywować, żeby Bogusławo, rusz się i zrób coś też dla siebie. Nie wiem, czy w tym pytaniu chodzi o błędy, które ja popełniłam, czy o błędy, które nie podobało mi się na ulicy. I te z tych błędów ulicznych, <laughs> że tak powiem, no takie tradycyjne, nie lubię, jeżeli widzę, jak komuś wystaje bielizna na przykład ze spodni, czy też stringi. Nie jest to zbyt przyjemny widok dla naszych oczu. A z moich, nie wiem, czy popełniłam jakiś błąd, nie kupiłam chyba nic takiego, czego bym ogromnie żałowała. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Czy ja jestem osobą, która potrafi przewidzieć, jakie będą trendy na zbliżający się sezon? Nie, ale nie mam... Pewnie będzie wszystkiego po trochu, pewnie znowu będzie koronka. Nie twierdzę, że jestem osobą, która zupełnie nie zwraca uwagi na trendy, bo przecież w tamtym roku pastele królowały i miałam kilka rzeczy pastelowych, ale kupiłam te i cały czas wydaje mi się, że będę je nosić też w tym roku. I Wy też pewnie chyba to zauważyłyście, że tak naprawdę mój styl pomimo upływu czasu się nie zmienia, cały czas najbardziej lubię ten rockowy i pewnie wrzucę jakieś elementy nowych trendów. A co to będzie konkretnie, jeszcze dokładnie nie wiem. Ja już od kilku dobrych lat staram się robić zakupy dość w przemyślany sposób, szczególnie te ubraniowe, i bardzo żałuję i nie lubię, jeżeli coś się w mojej szafie marnuje, coś, czego nie noszę. Na szczęście takich rzeczy nie mam wiele. I wydaje mi się, że w tym roku moim celem w tej kategorii było po prostu dokupienie jakichś rzeczy, które będę mogła nosić przez następne kilka lat. A co to konkretnie jest, powiem Wam, nie wiem, nie mam nic takiego w tym momencie na myśli. W ogóle przez ostatnie miesiące, praktycznie od kiedy dowiedziałam się, że jesteśmy w ciąży, to naprawdę ubrania, które zakupiłam, część z nich oczywiście była to ciążowa, <laughs> a powiem Wam, że idę do sklepu i naprawdę nie widzę rzeczy dla siebie. I nie wiem czemu tak jest, może po prostu coś włączył mi się instynkt macierzyński, nie wiem, po prostu już tak mam. Odpowiedź na to pytanie przyszła mi do głowy w ciągu sekundy, nie musiałam tutaj się nawet zastanawiać i jestem więcej niż pewna, że się domyślacie, o co chodzi. Najszczęśliwszym momentem zeszłego roku, nie tylko moim, ale naszym, mówię tutaj też o moim mężu, jest po prostu zobaczenie na ekranie USG naszego maleństwa, później usłyszenie bicia jego serca, a później jeszcze <laughs> poczucie pierwszych ruchów. To są takie momenty w życiu, które się nigdy nie zapomni, które wywołują uśmiech, widzicie, na mojej twarzy i radość ogromną i Będę pamiętała jej do końca swojego życia. A jeżeli chodzi o największe osiągnięcie moje zeszłego roku, tak myślałam i <laughs> przychodzi mi do głowy. Podjęłam próbę kolejną, podjęłam próbę jeżdżenia samochodem, co niezbyt się udało. Tutaj mogę Wam powiedzieć taką małą historię. Wracaliśmy pewnego wieczoru, dość późno, to było po północy, od znajomych i Gav cały czas mi namawia: Aga, spróbuj, spróbuj. Ja myślę sobie, no dobra, próbuję. I wsiadłam. Mam prawo jazdy od 18 roku życia, czyli to już jak gdyby nie było 12 lat tak w ogóle, ale nie jeździłam od dobrych 10, więcej, więcej. I starałam się, naprawdę się starałam i powiem, jadę, jest fajnie, nagle zbliżamy się do skrzyżowania, musiałam się zatrzymać, ustąpić pierwszeństwa. Wjeżdża we mnie wielki autobus, oczywiście zgasł mi silnik, ale na szczęście udało mi się go uruchomić później. Później był jakiś jeszcze i na nasze nieszczęście, na moje nieszczęście, oczywiście stał radiowóz policyjny i zatrzymał nas. I się pyta mnie, czy jestem osobą, która się może uczy, czy to dopiero zda prawo jazdy. No i powiedzieliśmy prawdę i na szczęście jest takie prawo w Wielkiej Brytanii, że tutaj nie trzeba mieć prawa jazdy przy sobie, ale pan policjant patrzył na mnie i zapytał, czy nie byliśmy pod wpływem alkoholu, ale oczywiście nie i chyba wyczuł <laughs> tę sytuację i po prostu pozwolił nam wracać do domu, ale powiedział, żeby Gaff już jechał. Nie załamałam się i próbowałam później na parkingach, ale niestety jeszcze kierowcą dobrym nie jestem i może teraz nie jest to dobry okres w moim życiu, żeby próbować, ale jestem z siebie dumna, że spróbowałam, że przełamałam ten strach. Największym wyzwaniem zeszłego roku chyba było po prostu niepoddawanie się i pozostanie bycia twardym. Dużo rzeczy się złych wydarzyło na początku zeszłego roku. Później na szczęście wszystko się odwróciło, wszystko się zmieniło, ale powiem Wam, że był taki okres, kiedy naprawdę miałam wszystkiego dość i to było w styczniu, nawet sobie zrobiłam taką listę rzeczy, które niestety niezbyt dobrze wpłynęły na nasze życie, ale później zrobiłam sobie listę rzeczy, których mogę zmienić i <laughs> starałam się cały czas to robić. I później jeszcze jak się dowiedzieliśmy o tym, że spełniło się nasze marzenie, dlatego zapomniałam o tych problemach i jak na razie jest dobrze. Postanowień na ten rok mam wiele, aż się bałam zapisywać je wszystkie. Mam je wszystkie zapisane u siebie w głowie, ale chyba najważniejszym, największym jest to, że chciałabym być dobrą mamą i to jest coś, o czym myślę dość często i chciałabym się spełnić w tej roli jak najlepiej. A tak poza tym chciałabym później wrócić do pracy, bo tęsknię już do swoich dzieci, chociaż na macierzyńskim urlopie jestem od niezbyt długiego czasu, ale <laughs> chciałabym pogodzić to wszystko, chciałabym pogodzić pracę zawodową i życie rodzinne i po prostu spełniać się w każdej dziedzinie, w której występuję.
Tak myślę i myślę, co bym tutaj mogła Wam mądrego powiedzieć przy tym ostatnim pytaniu, jako taka puenta <laughs> całego filmu. I przecież każdy z nas jest inny, każdy z nas ma inne cele i marzenia w życiu i tak naprawdę wszystkie motta całego świata pewnie się sprawdzą i sprawdziłyby się w jakimś etapie naszego życia. Ja bym chyba chciała Wam życzyć tego, żebyście byli szczęśliwi, żebyście spełnili swoje marzenie i wiem o tym, że jeżeli człowiek jest szczęśliwy, to wtedy jest mu o wiele łatwiej uszczęśliwić kogoś innego. I też bym chciała, żebyście może sobie w tym roku postawili jakiś cel, żeby pomóc komuś, niekoniecznie bliskiemu komuś. Jeżeli nie wiecie, jak możecie komuś pomóc, to tak najzwyklejsza rzecz, po prostu się do kogoś uśmiechnąć. <laughs> I wtedy od razu komuś poprawia się humor i ktoś sobie myśli, szczerzy się jak głupi do sera, ale z drugiej strony ta osoba też bardzo często zacznie się do siebie uśmiechać i wtedy reakcja łańcuchowa się rozwija i na to wygląda, że wszyscy powinni być uśmiechnięci. I tego oczywiście Wam życzę, żebyście byli tacy w tym roku. Dziękuję wszystkim za uwagę. Życzę Wam cudownego roku. Ja już nie mogę uwierzyć, że połowa stycznia minęła. No a ten czas leci jak szalony. Oczywiście zapraszam Was też do nakręcenia tego filmu. Z miłą chęcią obejrzę Wasze wspomnienia z zeszłego roku i postanowienia na ten obecny. Trzymajcie się cieplutko. Pa!